Na tym nabożeństwie.
The first thing I'm going to do,
Pierwszą rzecz, którą uczynię,
and I feel led of the Holy Spirit,
czuję, że Duch Święty mnie do tego prowadzi.
up in the balcony and here in the main floor,
Tam na balkonie i tutaj na sali głównej.
if you've become discouraged,
Jeżeli zniechęciłeś się
and that discouragement
i to zniechęcenie
has kept you from the secret closet of prayer, you don't pray like you did.
powstrzymuje cię od twojej komory modlitwy, nie modlisz się tak jak kiedyś.
We talk about repentance.
Mówimy o opamiętaniu.
This is true repentance.
To jest prawdziwe opamiętanie.
You may be a pastor or a Christian worker,
Może jesteś pastorem, może jesteś w służbie, może pracujesz z młodzieżą.
or, or working with young people. And God's been using you.
Bóg używa cię,
But you have to acknowledge before a holy God,
ale musisz wyznać przed świętym Bogiem,
I have not been seeking Him.
że nie szukałem Go.
I have lost my first love.
Utraciłem pierwszą miłość.
I need a touch from God.
Potrzebuję dotknięcia Bożego.
I need a renewing of my spirit.
Potrzebuję odnowienia mojego ducha.
I want the Holy Ghost to woo me back to a place of prayer and fasting.
Chcę, aby Duch Święty mnie na nowo pociągnął do miejsca modlitwy i postu.
And, and if there are pastors' wives that are here, and you say, Brother David, something you said touched my heart, and the Holy Spirit is doing something in me.
Jeżeli są żony pastorów tutaj, powiesz, bracie Dawidzie, to, co powiedziałeś, dotknęło mojego serca. Duch Święty czyni coś we mnie.
I want you to get out of your seat and come and stand here.
Chcę, abyś wyszedł ze swego miejsca i stanął tutaj z przodu.
And I'm going to pray that God will restore to you
I będę modlił się, aby Bóg oddał ci z powrotem
everything the worms have destroyed.
wszystko to, co zjadły robaki.
And for, for grandmothers even.
I również dla, dla starszych kobiet.
God will restore the fire of the Holy Ghost to your heart.
Bóg odnowi w was ogień Ducha Świętego.
I, I, no music. No music.
Nie będziemy grali.
I'm not trying to create some psychological uh, movement.
Nie chcę tutaj psychologicznego nacisku wywierać.
But are you willing to humble yourself
Czy ty jesteś gotowy uniżyć się i po prostu przyjść do Pana
and just come before the Lord? You say, God, you spoke to me tonight.
i powiedzieć: Panie, Ty dzisiaj do mnie przemówiłeś.
I'm the one who is in need.
Ja jestem tym, który jest w potrzebie.
Up in the balcony, just find your way down and come forward.
Z balkonu zejdźcie na dół
Here in the main floor, just come forward, and I'm going to pray.
i tutaj, i tutaj wy z tej sali przyjdźcie do przodu, będziemy się modlić.
We're going to take authority over this in Jesus' name.
Weźmiemy autorytet nad tym w imieniu Jezusa.
If you're backslidden,
Jeżeli odeszłeś od Boga, jeżeli nie znasz Jezusa, również przyjdź do przodu.
if you don't know Jesus, I want you to come too. I want you to come and stand with these.
Przyjdź i stań razem z tymi, co tutaj są.
And we're going to see a miracle.
I będziemy widzieć cud.
Please move in close.
Przyjdźcie bliżej, przyjdźcie bliżej.
Hallelujah.
Hmm.
Hallelujah.
Don't be afraid to cry.
Nie obawiajcie się płakać.
God said to this one do I look,
Bóg powiedział,
to him who has a broken heart and a contrite spirit.
Bóg powiedział, że patrzy na serce tego, który, jest, który ma złamane serce.
Now you can just, you can just stand in the aisles.
Możecie również stać w przejściach.
That's it. Just stand in the aisles.
Możecie stać w przejściach również.
The Holy Spirit is here to do a lasting, deep work in our hearts.
Duch Święty jest tutaj, aby dokonać ostatecznego, głębokiego dzieła w nas.
I wait for a few others that are still coming.
Poczekamy na innych, którzy jeszcze przychodzą.
Hallelujah.
Halleluja.
Help us, Holy Spirit.
Duchu Święty, pomóż nam.
Do what you have to do.
Czyń to, co chcesz czynić.
Do what you want to do.
Czyń to, co masz czynić.
We're just open vessels to you.
Jesteśmy otwartymi naczyniami przed Tobą.
Would you lift your hands?
Podnieście swoje ręce.
Begin to ask the Lord to forgive you.
Zacznijcie prosić Boga, aby wam przebaczył.
Say, forgive me, Lord, for neglecting you,
Powiedz, przebacz mi, Panie, za zaniedbanie Ciebie,
for leaving my first love for you.
za opuszczenie pierwszej miłości.
Bring me back, Jesus.
Doprowadź mnie z powrotem, Jezu.
Break my heart.
Złam moje serce.
Give me a new heart, a new touch of prayer, that I may seek you as never before again.
Daj mi nowe serce. Nowy dotyk modlitwy, abym, abym szukał Twojego oblicza.
I want everybody that came forward,
Ja chcę, aby każdy, kto wyszedł do przodu, każdy, kto jest w tym budynku, który zna Pana, podnieś swoje ręce teraz
everybody in the building that knows the Lord, lift your hands now and call, just call on the Lord right now.
i wzywaj teraz Pana.
Oh God, send the Holy Spirit again.
O Boże, przyślij na nowo Ducha Świętego.
Touch my life.
Dotknij mojego życia.
Put a burden of prayer on my heart.
Włóż brzemię modlitwy w moje serce.
I call upon you, Jesus.
Ja wzywam Ciebie, Jezu.
Folks, call on Him now.
Kochani, wzywajcie Pana.
Lift your voice to God and call on His name.
Wznieście swoje głosy do Pana i wzywajcie Jego imienia.
Oh God, we're going to seek your face.
O Boże, będziemy szukać Twojego oblicza.
Forgive us for being too busy for you.
Przebacz nam. Byliśmy zbyt zajęci.
Cleanse us.
Oczyść nas.
Sanctify us.
Uświęć nas.
Break our hearts again.
Na nowo skrusz nasze serca.
We call us to prayer, to seeking your heart.
Powołaj nas do modlitwy, abyśmy szukali Twojego oblicza.
Hallelujah.
Halleluja!
Just worship Him now. Just praise Him right in the bottom of your heart.
Uwielbiajmy Go, uwielbiajmy Pana.
God, I praise you.
Halleluja, uwielbiamy Cię, Panie.
I give you my heart.
Oddajemy Ci nasze serca.
Call me, Jesus.
Powołaj mnie, Jezu.
Woo my heart back to prayer.
Pociągnij moje serca na nowo do modlitwy.
Hallelujah.
Halleluja.
I give you praise.
Halleluja.
Halleluja.
Lord, we pray for the leaders
Panie, modlimy się o przywódców
of all of these precious movements of God,
wszystkich tych wspaniałych kościołów Twoich, zielonoświątkowych kościołów,
the Pentecostal movements here, the Assemblies of God,
kościołów Bożych,
the Pentecostal Union,
yy, wspólnot zielonoświątkowych,
and wherever the name of Jesus is being exalted,
i gdziekolwiek imię Jezusa jest wywyższane,
the true church of Jesus Christ.
prawdziwy Kościół Jezusa Chrystusa.
God, we, we pray for our leaders.
Panie, modlimy się o naszych przywódców.
Give them discernment.
Daj im poznanie.
Protect them, Lord.
Zachowaj ich, Panie.
Give them courage and holy boldness to stand up when the Holy Ghost is speaking and say, no, we will not allow this.
Daj im odwagę i świętą odwagę, aby powstali, kiedy Duch Święty przemawia i aby powiedzieli nie. My nie pozwolimy na to.
We will allow only the work of the Holy Ghost.
My nie będziemy zaniedbywać pracy Ducha Świętego.
We want no flesh.
My nie będziemy mieli tutaj ciała.
We want no foolishness.
Nie chcemy głupoty.
Give them a power.
Daj im moc.
Give them discernment.
Daj im poznanie.
We pray for these men, for the superintendent,
Modlimy się o tych braci, o prezbitera naczelnego, o wszystkich liderów.
and all the leaders. God, give them wisdom.
Panie, daj im mądrość.
Keep them close to your heart.
Trzymaj ich blisko swojego serca.
Keep them broken before you, Jesus.
Niech będą złamani przed Tobą.
And from all our friends from the, from Ukraine, from the Czech Republic,
I modlimy się o wszystkich naszych przyjaciół z Ukrainy, z Republiki Czech,
Lord, from all these nations.
z wszystkich tych narodów.
Oh God, we're crying not for revival.
O Boże, wołamy o przebudzenie.
We're crying for you.
Wołamy o, o to, abyś Ty przyszedł.
We want, we want Jesus.
Chcemy Jezusa.
We want Christ.
Chcemy Chrystusa.
We want the presence of Jesus.
Chcemy obecność Chrystusa.
We're not looking for a shortcut.
Nie szukamy skrótów.
We're not looking for a plan.
Nie szukamy planów.
We're looking for Jesus.
Ale szukamy Jezusa.
We're looking for the Holy Ghost.
Szukamy Ducha Świętego.
Spirit of the living God,
Ducha żywego Boga.
fall upon Poland.
Wstąp, Duchu Święty, na Polskę.
Hallelujah.
Halleluja!
Give us men of prayer,
Powołaj mężów modlitwy i postu.
men of fasting, not covetousness,
Nie ludzi, którzy będą zazdrościć.
no competition,
Nie ludzi, którzy będą współ, współ,
but Jesus.
którzy będą rywalizować ze sobą, ale ludzi, którzy będą szukać Jezusa.
You may put your hands down for just a moment.
Możecie na chwilę opuścić swoje ręce.
Let me ask a question.
Pozwólcie, że zadam wam pytanie.
Of those who came forward,
Tym, którzy przyszli do przodu.
How many of you came forward to give your heart to Jesus? If you came forward to give your heart to Jesus, or if you've been backslidden and you're coming back to Jesus, I want you to raise your hand.
Ilu z was przyszło do przodu, aby oddać swoje życie Jezusowi? Być może po raz pierwszy, a może odeszłeś od Boga bardzo daleko i teraz wracasz do Niego z powrotem. Podnieś swoją rękę, jeżeli wyszedłeś do przodu, aby oddać swoje życie Jezusowi. Podnieś teraz swoją rękę.
I want to pray for you, so just raise your hand.
Chcę modlić się o Ciebie, dlatego podnieś swoją rękę.
Yes, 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 yes. All of these. Mm-hmm. All of these. All right. How many of you that have your hand raised have never been in this church before?
Ilu z was, którzy podnieśliście swoje ręce, nigdy wcześniej nie byliście w tym kościele?
Raise your hand so I can see it again.
Podnieście swoją rękę, abym widział.
Raise it high.
Wysoko.
Just wave it at me so I can see where you're at.
I tak, tak pomachaj do mnie, żebym mógł, mógł zobaczyć twoją dłoń.
God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.
Do we have a room where we can take this?
Czy